Siema, Enie, wita was tańcząca na lampie malutka Lila. Poprzedni odcinek mi się niechcący wykasował. Dlatego właśnie przestajemy tańczyć na lampie, schodzimy z lampy, czekamy na Zuzię Bundę, a ja za ten czas sobie usiądę. O!
Ej, ja już chyba jestem u ciebie. Zaraz u ciebie będę.
Hmm?
Nie no.
Wychodzę z tego domu.
No.
Dostałam 20 pieniędzy. I jeśli widzicie, że mam małe naładowanie baterii, to tylko dlatego, że po prostu nie mam tych baterii praktycznie.
To nie jest jej dom.
I nagrywam na telefonie mojej mamy, a nie na moim, więc...
Pani mogłaby pani wyjść?
Zuzu, mogłabyś mi na przykład wpłacić trochę pieniędzy?
Dobra, tylko dawaj. Bo ja mam 135. Let's go. Coś tam. No, wyłaź!
To nie jest mój domek, chyba.
No dobra.
Czekaj, Zuzu, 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 czekaj, no Zuzu, wait, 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 wait. Wait, family.
Przy tym w czerwonym dywanie.
Zuzu! I'm waiting for you. Lecimy pick-upem z małym karaczanem. Brzmi trochę jak kartaż XD. Chodź malutka, chodź malutka Zuziu, chociaż mogłaś sobie dać brązowe włoski, ale okej.
A. Liska.
Chodź, chodź malutka Lisko.
Nie mam brązowych.
Ja tutaj ci dam spanko. Nie wychodź z domku.
Nope.
Czekaj.
Widziałaś to?
No. Czekaj, tylko dam cię do rodziny.
Ja też. Accept.
Jesteś moją malutką siostrą. Infinite to...
Accept. O, jesteś my family.
Tak? Czekajcie, bo teraz ogólnie...
Jesteś my family.
No jesteśmy w rodzinie. Na razie zapauzuję wam to wideo, bo musimy zejść po...
Hot spring. Co to jest hot spring?
Musimy iść po frytki. Wznawiamy wideo, mamy już frytaski. Gdzie ty jesteś?
Sam sobie wezmę.
No tak, no i wyszła.
Wpłaci mi ktoś kasę.
Ja!
Okej. No dobra.
Jak uzbierasz 600 zł, to mi kupisz zwierzaka.
No dobra. A jak uzbieracie pod tym filmem 10 łapek w górę, to nagram FNAFa. Chociaż nie chcę nagrywać tej gry. Bardzo nie chcę, ale będę musiała. Jeśli chcecie, żebym cierpiała, zostawcie łapkę w górę.
No i teraz close.
Tutaj się wpłaca te pieniądze. O tutaj. Jak widzicie. I Zuzu musi się oczywiście do mnie tepnąć.
Nie, bo zamknęłam sobie drzwi na klucz.
Aha, XD. Jesteś moja rodzinka. Nie jesteś w mojej rodzinie. Jak to? To jest skandal. Zuzu, ja ciebie muszę znaleźć. A, jemy sobie fryteczki. Auć. Gorące fryteczki.
Wiadomości.
Jestem biedna. Tak naprawdę nie jestem.
Gdzie ty mieszkasz? Dobra, chyba cię znajdę.
Jeśli nie będę biedna, jeśli zostawicie pod tym filmem łapkę w górę i jeśli zasubskrybujecie mój kanał, jeśli tego nie robicie. Bo inaczej zabiję was moją siekierą, której na obecność nie mam. Nie mam. Ale będę mieć.
Ale ja mam linijkę.
No właśnie, Zuzu ma linijkę i ona może was nią zarąbać.
Nie no, chcę zostać.
Lecimy sobie z malutką Zuzią w wózeczku.
Nie idź do domu. Leć do swojego domku.
A co właśnie robię niby? Co ja niby robię? Właź do domu.
Ja chcę do kolebki.
Zamykam drzwi.
Zaraz, gdzie ja jestem?
Wyrzuciło się.
Gdzie ja jestem? Spadam.
Go. To się nazywa Teleport to Family. Nie!
A co to jest?
Go. Chyba musisz reset charakter.
Coś czerwonego. Jak spać. Jestem. U ciebie?
Jej!
0%.
Moja malutka, słodziutka Zuzia. Zuzia, ja idę na zakupy. Na pewno nie idę po mleko, chociaż mleko też mogę kupić po drodze.
Tak.
A,
Dostałam kasę. Co to?
Zuzu, czas iść do szkoły.
No dobra.
Jesteś dzieckiem i musisz iść do szkoły.
Ale ja chcę...
Nie obchodzi mnie to, co tu chcesz, musisz iść do szkoły.
Dobra, to
Bo później będziesz tak głupia jak Colin.
szkoła. Ale Colin jest przecież o wiele głupszy.
Przepraszam, Colin, że tak cię obrażam, ale to na potrzeby odcinka.
Mojego wielkiego smrodu.
Nie, nie czuję. Dobra, kończymy na tym odcinek. To będzie wszystko. W następnym odcinku Zuzia pójdzie do szkoły, a ja pójdę po jedzenie.
Te, bo mi pokazuje.
Do zobaczenia i cześć!
Bo mi pokazuje coś.